Siemaneczko, z tej strony AnteK, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak, po ostatniej y, psychicznej załamce się troszkę zmotywowałem i poza, y, poza odcinkiem grając gdzieś tam po tym nederze się poprzechadzałem, porobiłem sobie takich kładek i zaraz zobaczycie tego efekt. Udało mi się znaleźć tylko właśnie nie całą twierdzę, a takie kawałki zniszczonej. No, nie wiem, sami zaraz zobaczycie. Ej, coś mnie... Zajebiście. Co mnie tu bije? Kto mnie tu bije? Ej, coś mnie uderzyło, jak? A on tu. Dobra. Nie było tematu, okej. Więc słuchajcie, jesteśmy w tym nederze. O, o ty, jak ty żeś tu wszedł? Ja pierdzielę. Dobra. O, jest. Jest nasza kładka. Dobra. Wiemy, którędy iść. Powiem wam, no już miałem po prostu dosyć. Po tym, co się tu działo. A nie, to jest do tam, tam jest nieaktywny ten portal. Oho. Nie, czekajcie. Nie, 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 coś jest, <laughs> coś jest nie tak. Źle wam mówię. Sekunda. Eee, tu, a nie, dobra, tu mam zaznaczone z ziemi, że to tędy. Dobra, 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 wszystko jest. No, tak więc yy, w końcu udało mi się znaleźć tą część twierdzy. Yy, do tego jeszcze jakiś nieaktywny portal. Oczywiście nic tam nie sprawdzałem. Stwierdziłem, że zaczekam z tym wszystkim na odcinek, tak? Ale gdzieś tam sobie powiedzmy delikatnie naszykowałem, bo gdybym miał to wszystko robić na odcinku, no to by była masakra. Widzicie, tutaj muszę przejść przez ten las cały i muszę iść na wprost. O, i trafiamy na kładkę pierwszą i biegniemy. No, powiem wam, no nie spodziewałem się, że to wszystko będzie tak odległe, no ale w sumie to był najlepszy sposób, żeby jakoś to y, chyba sprawdzić, wyeksplorować. Czekajcie, dochodzimy tu. Aj, nie mam nic złotego ubranego chyba. Ktoś kiedyś pisał, tak, że jak mam coś złotego, to te mnie nie atakują. Te z tymi uszami. Ale dobra, to nieważne, poradzimy sobie. Mamy dobry łuk. Patrzcie, tu jak jakimś kurde... Jak, yy, jak to się nazywa? We Władcy Pierścieni. W Górze Przeznaczenia. O, widzicie? Tam jest ten portal. No, i tam jest też skrzynia. A tam, widzicie, są jakby takie yy, potwierdzy pozostałości i są tam też skrzynie i widziałem brodawki. No kurde, przydałby się jeszcze stół alchemiczny i te blazy, ale no...
Cieszę się z tego, co mam na ten moment. Jest tam jakaś taka, wiecie, motywacja, żeby przeszukiwać tutaj to wszystko, bo może w końcu się uda. No widzicie, tutaj naprawdę się troszeczkę postarałem, żeby to naszykować. Eee, czekajcie, o, tutaj zejście. No i żeby właśnie jak naj... O, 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 co ty masz, gościu, za miecz? Hej, nieźle. O, tutaj schody. Patrzcie, wszystko dla was, wszystko dla was, żeby to było właśnie na odcinku. A, okej. Czyli tutaj trzeba zrobić jakieś zejście. Wow! Ej, tego się nie spodziewałem, że to... Dobra. Tu będziemy schodzić. Aha. Dobra. Będzie trudniej niż myślałem. Pozbądźmy się może przeciwników. Nie wiem, co to są za moby w ogóle. To wszystkie? Ja pierdzielę i nie wiem, czy ja tam dolecę. Wiecie co, nie <laughs> będę ryzykował tego skoku. Bo nie chciałbym tu paść, naprawdę, bo nic bym nie odzyskał wtedy. Dobra, tutaj chyba mogę. O. Ideolo. I teraz tak. Mm. Robimy tak. Tak, tak. No, żebyśmy mieli... Oj. Możliwość szybką powrotu tutaj na górę. Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że ta skrzynia to będzie, kurde, istne bogactwo. Bogactwo materiałów i w ogóle. Nie wiem, czy te moby są jakieś bardzo mocne. Czekajcie. Eee... Czekajcie, żeby nam to się tutaj nie zniszczyło. Dziękujemy. I teraz tak. Ej, to wygląda fajnie. To byśmy mogli sobie skopać generalnie. Dobra, uwaga, chwila prawdy. trzy, dwa, jeden. Serio? Ja pierdzielę. Nie, to w ogóle zostawiam, nie? Ale syf, ej. Dobra. Biegnę tam na górę i lecimy do tej twierdzy. Widzimy się za chwilę. O, słuchajcie. Wchodzę do góry, a tu kurde niespodzianka. Gdzie on poleciał? Gdzie on jest? Okej, dobra, idziemy dalej na górę. Kurwa, te endermany się tu kręcą.
Dobra. Jesteśmy na górze i lecimy sprawdzić tą twierdzę. No naprawdę, góra przeznaczenia w tym. <laughs> We Władcy Pierścieni. O! O! Nie, kurw! Jezu! Ja pierdzielę, co mam teraz zrobić? Ja pierdzielę, co jest grane, ej. Nie wiem, jak wyjdę z gry, to to się zapisze. Czekajcie, zobaczymy Alt F cztery. Dobra. Odpalamy grę jeszcze raz. Ja pier...